Dzień dobry. Tato! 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 Tato, gdzie jesteś, tato?
Mariusz!
Jezu, Jezu!
Mariusz! Mariusz! Co?
Co? Co? No co, tato?
Ty idioto!
No co?
Ile razy mam ci, durniu, powtarzać, zanim powiesz do mnie na ulicy tato, najpierw się rozejrzyj, czy obok mnie nie stoją jakieś lachony.
Tato?
Tato i tato, tato i tato. Pędzisz z tym jęzorem jak świnia do parnika.
Jakie lachony? Przecież ja nie widziałem, żeby jakikolwiek koło ciebie przechodził.
To są okulary kup. Nie. A wczoraj? Co się działo wczoraj? Podeszła do mnie kobieta z własnej woli i coś zagadała. Tam zagadała. Więcej. Chciałem je zaciągnąć do łóżka.
Chciała cię zaciągnąć do łóżka, ale do łóżka do noclegowni, bo cię wzięła za menela.
Ta. Ciekawe dlaczego.
No bo stałeś przy sklepie i tak ci ślina z gęby ciekła, tak.
Dokąd?
Do kieszeni.
A, a, bo się zamyśliłem.
Uuu.
Zastanawiałem się, co by było, jakby na naszym piętrze, u nas w bloku, zamieszkała ta, no, no, ta.
No. No, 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 no.
Naomi Campbell.
Naomi Campbell. Wow, Naomi, how are you?
Zostaw ją! No. I jakby pewnego dnia jej się pomyliły drzwi, co by się stało?
Drzwi! Weszłaby do sypu! <laughs> O, nie, pomyłka.
Dobra. Załóżmy taką sytuację, <clears throat> że podchodzisz do mnie, a ja akurat rozmawiam z takim dodoidem. Mów, co masz wtedy robić?
Mam udawać swojego starszego brata i spieprzać!
Jak?
W trymiga!
Aż co?
Aż się będzie kurzyło!
Bo jak nie?
To dostanę w ryj!
W jaki sposób?
Aż się kopytami zakryje!
Dobrze, jak widzisz, akurat trafiłeś na rzadki, wyjątkowy, właściwie niemożliwy moment, kiedy nie jestem otoczony wianuszkiem napalonych torped.
Mhm.
Widocznie jeszcze sarenki nie wiedzą, gdzie jest paśnik.
O.
Mów, czego chciałeś?
Ale się tata napala na te laski, jak bezzębny na suchary.
Się wymoczy w herbacie i się wsunie.
Mhm.
Mów, czego chciałeś?
Tato, chciałbym mieć rodzeństwo.
Co?
No, najlepiej brata.
Może jeszcze bliźniaka? Co za jakaś głupia moda z tymi bliźniakami.
A skąd ja ci wezmę? Przecież nie urodzę.
No a mama?
O to, to zapomnij.
No co, no mama, no.
To, to Mariusz, nie, nie, o nie, to, to Mariusz.
Mama.
Mariusz, widziałeś, widziałeś ją? Przestań, Mariusz! Co ty, Mariusz, Mariusz, żeby ostatnio twojej matki się spytać, gdzie leżą nożyczki, to się trzy dni musiałem przełamywać. A co dopiero... A idź ty, Mariusz!
Ojej! O weź. Idź tam, proszę. Cholera.
Co ty, Mariusz, chciałeś, dzieciaku? Co ty wiesz, w nogach śpisz? Tylko żeś mi obiad obrzydził. A poza tym, Mariusz, zapamiętaj sobie, pies z kotem nie mogą mieć dzieci.
No jak? A ja? Przecież ja jestem waszym dzieckiem.
No ale to nie mów, że to jest udana krzyżówka. Taki żubroni. Białowieski, ni byk, ni krowa, taka dupa wołowa. Ale już tam się urodziłeś, to se żyj. Chociaż... A, żyj se. A poza tym, Mariusz, twoja matka całe życie mnie zdradzała. Całe życie!
Mama.
Kochała się w jakimś ubeku.
No co ty?
Tak, Mariusz, niestety.
Mama?
Czas, żebyś poznał prawdę. Otwórzmy w końcu archiwa. Niestety, Mariusz, niestety. Oni niszczyli ludzi, a ona... A... Urodził cię potwór.
Wiesz co, tato? A ja to myślę, że to jest tak, jak o tobie mówi mama.
Jak?
Tu już jest dawno po ptakach.
Jak powiedziała?
Czy jest po ptakach?
O mnie tak?
Tak.
<laughs> Nocny jastrząb nigdy nie zasypia. Dla twojej wiadomości, różowy debilu, tę koszulkę to też masz udaną.
No co?
Jak ostatnio szedłeś w moją stronę, to myślałem, że idzie do mnie pawian tyłem.
Modna jest.
Chyba w dżungli. Jak będziesz w zoo, to uważaj, żeby cię kumple do klatki nie wciągnęli. Oni wiedzą, co robić z takimi przebierańcami. Dla twojej wiadomości, baranie, u mnie w pracy jestem prezesem. Prezesem nieformalnego klubu byków,
Ej, tak?
który skupia urzędników średniego szczebla.
Ty, no i co w tym klubie robicie?
Ja i Marian?
No?
Na razie się organizujemy.
Jeju, co robicie?
Co? Organizujemy się.
A nie, dobrze, ojej, bo ja źle zrozumiałem. Nie.
Ludzie, ludzie.
To chyba ty i ten twój kulawy koleżka. Po co ci rodzeństwo?
Nie mam z kim grać w piłkę.
Od ściany se podbijaj.
To nie to samo, no. Tato, ja nie chcę być całe życie sam na świecie.
A kto ci powiedział, że jesteś sam? Na pewno masz jakieś wszy, bakterie, grzyba. Już jest czwóreczka do brydża. A poza tym, poza tym ciesz się, baranie. Jak odejdę, będziesz moim jedynym spadkobiercą. Jedynym dziedzicem.
I co ja takiego po tobie odziedziczę?
Bleh. Pieniądze to nie wszystko. Ty chciwa szmato. Dostaniesz ode mnie coś dużo ważniejszego, dużo cenniejszego niż tam pieniądze. Mariusz, otrzymasz po mnie moje nazwisko.
Czy ja wiem, czy kurzodrapka to jest jakiś straszny skarb? Eee.
Przypierdolę.
Wiesz co, tato, powiem ci, co jeszcze mama o tobie mówi.
No co?
Mówi, że ty jesteś po prostu dętka.
W jakim sensie?
Dętka, normalnie kapeć flako.
To teraz coś ta niby dętka powie o twojej matce z kolei, Mariusz. Jak się chce, to i na samej feldze można daleko ujechać.